Bzdury gada. <laughs> Jak mógł mi złamać szczękę? O, elegancko.
Proszę bardzo.
Bardzo pani dziękuję. Po prostu trafił w tych małych rękawicach kciukiem w oczodół. Moi drodzy, to nie jest tak, że ja pojechałem karetką, mam bzdury gada. <laughs> Jak mógł mi złamać szczękę, jak jedyny cios, który doszedł, to ten kciukiem w oczodół. Nie, ja sam przyjechałem, po prostu mam uszkodzony oczodół po tym, jak wsadził mi kciuk tym uderzeniem. Choć to nie było intencjonalne, absolutnie. Absolutnie nie było to intencjonalne. Po prostu w ferworze walki pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło.
No to
O, elegancko.
Proszę bardzo.
Bardzo pani dziękuję.
Nie ma za co, zdrowia życzymy, żeby było wszystko w porządku.
Dobranoc. Dobranoc. Wszystkiego dobrego. Tak więc, moi drodzy, absolutną bzdurą jest to, że ja mam jakąś szczękę złamaną. Faktycznie, no, tak jak wam przed chwilką mówiłem, w ferworze walki absolutnie nie uważam, żeby to było intencjonalne. Po prostu trafił w tych małych rękawicach kciukiem w oczodół, no i pojawił się problem. Także zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Jeśli chodzi o naprawienie tego oka, dam wam znać jutro. Natomiast przede wszystkim chciałem wam bardzo, ale to bardzo podziękować całej Atlas Arenie za tak wielki doping. Moi drodzy, jest mi bardzo przykro, że tak się stało. Natomiast nic się nie zmienia. Szmata zawsze będzie szmatą i to w ogóle nie ma.
Aha.